Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Singla. Tak, dzisiaj zajmiemy się oczywiście dalej tym portalem, ale dzisiaj pod kątem, no, zbierania materiałów. No, po prostu nie miałem kiedy tego, no, samemu robić, bo naprawdę nadal troszkę mało czasu ostatnio. Ale mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda troszkę do tego Minecrafta przysiąść. Potem będę chciał przede wszystkim. Więc tak, najpierw sobie odłożymy część syfów, które mam przy sobie, które mi się zebrały. Tutaj coś mi pisze na Messengerze, odwrócę telefon i tyle. Tarczy nie będę brał, bo tam tylko na zbieranie materiałów, tam żeby się pozbyć jakichś potencjalnych przeciwników, takich, którzy by od razu przeszkadzali, to bezproblemowo. To jakieś blaze rody schowam, bo nie chciałbym stracić tego wszystkiego. No i w sumie tą resztę jedzonka też schowam, bo mam ziemniaczków pełno. No i dobra. Głównie to, co będę chciał pozbierać, to cegły netherowe, bo z nich i z piaskowca ma być zrobiony cały ten portal. Więc tutaj do niego wbijamy i idziemy do twierdzy, no, pokopać. Po prostu. Też nie chcę, żeby odcinek był długi, bo też nie chcę, żeby mi się wrzucał długo, bo go nagrywam późno troszkę. Więc zobaczcie, że te odcinki są tak późno, ale chcę wrócić do systematycznego systemu nagrywania. Muszę się powoli na to przestawić, bo jeszcze chcę znajdować czas na inne rzeczy. Takie chociażby jak na pójście na rower ze znajomymi, bo to akurat dosyć często się ostatnio zdarza, bo jest fajnie, ciepło, aż przyjemnie po prostu. Dzisiaj też byłem, dlatego też dopiero teraz nagrywam. Bo wcześniej sobie coś tam, jakiś obiadek jadłem, nie? I coś oglądałem, dlatego nie jeszcze wcześniej. Jezus, myślałem, że do lawy wpadłem przez chwilę. Się zestrachałem. Czekaj, to się szło tutaj, tak. Tam jest twierdza. Wielka filozofia, gdzie iść, nie?
Mam tutaj troszkę po drodze kwarcu, on się w przyszłości przyda. Papugę zaraz dzielę za wycieranie się. Czas odcinka. Jest spuszczony i nadal mu mało. Patrzcie, znowu do lawy prawie wpadł tej za to. Okej, i chodźmy po naszym jakże pięknym wejściu tutaj. Zróbmy w końcu te schody porządne, bo po prostu nie wytrzymam zaraz. Wystarczy, że tak zrobię, nie muszę tak całych zabudowywać. Tutaj nie ma praw fizyki. Także za bardzo. Na niektórych rzeczach są tylko. Ale na większości nie ma. Okej. Co tutaj wbijmy. Jakieś w miarę bezpieczne miejsce znajdźmy, gdzie będę mógł sobie pokopać. No na przykład tutaj. Tutaj się chyba nigdzie nie przekopię. Postawmy sobie tutaj pochodnie, żeby było jasno. Tutaj też, tutaj na przykład też. I dobrze. Kopiemy. Nie jest to najszybsze kopanie, bo kilof nie ma żadnego ani efficiency, ani nic. On ma przecież tutaj tylko szczęście i niezniszczalność. Co się i tak fajnie trafiło, bo głównie właśnie na to szczęście liczyłem, żeby było i się udało. Jest to potwierdzone info, normalnie losowo, bo to akurat na live'ie się udało. Zapis jest. Tam się pigment zaraz mi zabije. Nieważne. Po prostu se kopmy. Jest taki głównie odcinek pogadankowy dzisiaj. Mówię, chcę wrócić też do tego, żeby sobie po prostu w tego singla czasami pograć samemu. Co do live'ów, to też <clears throat> za niedługo one się troszkę urozmaicą, bo mam ogarniętą sobie nową gierkę na PlayStation. Nazywa się chyba bodajże Borderlands 2. Już na pewno to jest Borderlands, tylko nie pamiętam czy 2, czy jakie. Ale ogarnąłem, bo jest w tym miesiącu za PlayStation Plus za darmo. Wiem, że to jest gra, taka strzelanka z taką tą, no, grafiką, taką jakby rysunkową. Widziałem to u kolegi chyba. Tą albo inną część. Jakoś tak mi się nie wydawało, że ta grafika mi się taka dziwna wydawała, ale to dlatego, że u niego to na PlayStation 3, gdzie ta grafika jest gorsza niż na czwórce. I to się zaczyna robić niebezpiecznie.
Tego tutaj już nie kopiemy. Idziemy tutaj dalej sobie po prostu. Słyszę gdzieś gasta. Miejmy nadzieję, że nas zostawi w spokoju. O, mam nawet trochę strzał w razie co. Nawet jedną mam na kuszy przecież założoną, więc spoko, no problem. Tu se dam, bo jednak to troszkę ciemne jest, a chcę, żeby było cokolwiek widać. Pięknie, ładnie. Więc tutaj to pozbierajmy, bo troszkę tego będzie potrzebne, bo chcę ten portal zrobić, tak jak mówiłem, zaokrąglony. Nie wiem, myślałem może nad jakimiś zdobieniami jeszcze z bloków surowców jakichś, tylko ja na razie w to nie jestem za bogaty. Nie wiem, mógłbym na przykład jakieś złoto, pojedyncze parę bloczków dać gdzieś. Może tak w sumie zrobię. Chciałbym tym portalem się zająć sam. Wtedy mi się na spokojnie buduje. Bo na odcinku takimi projektami się będę tylko trochę zajmował, bo to po prostu dużo czasu zabiera. I łatwiej mi jest na live albo samemu. Tak, i myślę, że następny live, który jeszcze nie wiem, czy w ten weekend zrobię, zależy od tego, jak będę z czasem wyglądał. Mam nadzieję, że jakoś w miarę sensownie. Ale kusi, żeby na to wskoczyć. W sumie nie wpadnę do lawy w razie co. Tylko gorzej, jak się zaraz gast ocknie. Lepiej stąd zejdę. Sięgnę? Nie, oczywiście nie, bo Minecraft musi mnie wywalić gdzieś ten bloczek daleko. Tu muszę uważać, bo tutaj będę mógł zaraz gdzieś, kurde, się przekonać, że można spaść jednak, więc na shifcie, na shifcie. O właśnie. Jak jest tak dalej, to tutaj nie kopię. I się przesuwam wtedy tutaj. Troszkę pochodni mi się zwróci. A tylko troszkę, bo tutaj też rozstawiam, żebym widział, co robię. Ile tego mam? No to jest na razie ewidentnie za mało na ten projekt. Chociaż on nie jest też nie wiadomo jak duży. Więc w sumie tragedii nie ma. Tak, i teraz się zorientowałem, że mam niebieską koszulkę. Dobrze, że to nagrywam jakby OBS-em wszystko z kamerką. Bo jakby to był z gry z PlayStation, gdzie montuję dodatkowo kamerkę, to przypał, bo ja ostatnio robię tak, że... Bo założy się, ona nie jest taka jakby miała być na pełen ekran. A ja nie umiem w nowym programie do montażu za bardzo przyciąć obrazu.
Więc daję po bokach niebieskie paski, które potem, no, blue screenem się ich pozbywam. Czyli w tym momencie miałbym po części nagranie do kosza. Jakbym nagrywał z głupi scroll, widzieliście? Ja go nie ruszyłem. On był przyblokowany na jakieś miejsce, on ledwo drgnął i mi na miecz przełączył. To jest po prostu moja myszka, ok? Już troszkę się do niej zdążyłem przyzwyczaić. Ten scroll wcale aż taki zły nie jest, tylko go trzeba rozruszać zawsze. Okej, będzie ta twierdza rozkopana. Coś czuję. Tak bardzo rozkopana będzie. Okej. Nie wiem w sumie, o czym jeszcze wam tutaj powiedzieć. Mogę wam w sumie powiedzieć, co u mnie. U mnie powiem wam, że nawet spoko. Ostatnio jestem troszkę bardziej szczęśliwy. I w ogóle też mam troszkę bardziej zapał do nagrywania, tylko po prostu troszkę czasu brakuje. I powiem wam, że ogólnie spoko, nawet się układa, nie? A, słyszałem to nad sobą. Więc powiem wam, że nawet się układa, jest nawet fajnie. Naprawdę ostatnio czuję się, jakbym był innym człowiekiem. A to dalej ja, ten sam marcelik.pl, grający w Minecrafty na YouTubie już od ponad 2 lat. Dokładnie. I tak oto tutaj dochodzimy do końca korytarza. Okej, więc tak, na live'ach się pojawi nowa gierka. Jeszcze raz wam mówię. Czyli Borderlands. Okej, tu mamy Gasta. On już się na mnie tutaj rzuci. O ty! Chamie szkielecie. Nie widziałem go, serio. One znikają, jak jest ciemno. Czekajcie, chcę Blaze'a sięgnąć. A nie chcę na niego strzał marnować. Jakby. Dobra, wejdź. Sam cię na dół zrzucę. Ała, ała. Dałeś coś? Nie dał. Jeszcze Gasta zaraz ściągniemy.
O, podleć tutaj bliżej. Będzie mnie atakował. Się tak zatrzymał się, myślę, nawet mnie nie ten, ale widział mnie już, nie? To już chciałem go ściągnąć, żeby mi tutaj problemów nie robił zaraz. Co i można to też sobie rozwalić, czemu nie? Będę miał z tego też materiału trochę. Słuchajcie, naprawdę czemu nie? Mam cały czas zniszcz drzewo, bo się na wersję przeniosłem nowszą, bo to jest chyba, o ile się nie mylę, tak, 1.14.3 pre-release 2. Czyli pre 2. Bo ja tutaj chcę grać na najnowszych wersjach, bo już mi sprzęt na to pozwala i nie muszę mieć Optifine'a przy każdej wersji, żebym w ogóle mógł grać w miarę jakoś porządnie, bez jakichś lagów. Więc mogę sobie tak grać na spokojnie. Na nawet snapshotach. Jest w miarę okej. Nie no, jest nawet przyjemnie. No chyba że snapshot jest zbagowany, to wtedy nie. Wiadomo. Ale teraz z takim sprzętem to aż się chce nagrywać, słuchajcie. Aż się chce nagrywać, bo te filmy też wyglądają naprawdę ładnie. Ja jestem z tej jakości zadowolony. Już od dawna chciałem tak dobrą jakość mieć uzyskaną na swoich materiałach. Po prostu o tym marzyłem już od pewnego czasu. Ale nie mogłem z powodu komputera sobie pozwolić na taką jakość lepszą. Może bym i mógł na to pozwolić coś w przypadku konsoli, ale by mi się to strasznie długo renderował taki film na starym sprzęcie. Było parę takich filmów, bo właśnie kombinowałem, żeby z konsoli i z ładniej wyglądających gier były w takiej wyższej jakości, żeby były w 1080p. Ale to mi się tak długo renderowało, że to była jakaś masakra, nie? Więc wróciłem wtedy do 720p z powrotem. Bo to w miarę jakoś mi się renderowało. I szło to jakoś, słuchajcie, ogarnąć. Okej, mam tego Dobra, teraz myślę, że może wystarczyć, jak nie, to przyjdziemy to zbierać. Dobra, wróćmy się tutaj. <laughs> Jak tutaj rozwaliłem, to teraz ciężko tutaj się odnaleźć, bo jest takie wszystko takie inne, takie głębokie są te mosty. Głębokie, znaczy mają powiedzmy barierki wysokie, nie? Dobra. Teraz tutaj wróćmy ładnie. Pyk. Zawsze tak ładnie tą magmę przeskoczę, nie? Tutaj za każdym razem idę w tamtą stronę. Jest po prostu, nie wiem, nie?
Dobrze. To lecimy. Ale i tak 1.14 wersja jest jedną z najbardziej zbagowanych. Fajne niby rzeczy doda, ale jest strasznie zbagowana, mam takie wrażenie. Ta wersja. Nie wiem, czemu mam takie wrażenie. Dobra, wracamy. Tutaj też się coś ładnie ogarnie, jakiś ładniejszy portal, może nie taki duży, ale też lekko większy i też w miarę ładny. Dobra, chodźmy się przespać, żeby był dzień. I se pójdziemy zaraz zbierać piaskowiec, bo chyba też nie mam za dużego zapasu go. To chyba mam coś około staka. Chociaż w sumie ja go nie chcę użyć dużo. Bo ja chcę, żeby takie motywy tylko były z niego lekkie. Zobaczę, ile go mam szczerze. Będę chciał zrobić trochę nawet rzeźbionego. Piasek. Tutaj mam sam piasek, więc mogę zrobić ze zwykłego piasku. A to jest malutko. Bo to daję po jednym, no tak. Zapomniałem. Chociaż czekajcie, bo rzeźbiony się robiło chyba z tego. Chyba, że się coś zmieniło. Tak, odblokowano receptury, dobra. Zaraz będę miał. Będę miał zaledwie 42 takie. Dobra, zobaczymy. Bo ja ich nie chcę użyć bardzo dużo. Ale jednak trochę chcę. Bo nie chcę też ten, bo tutaj głównie tego piaskowca użyłem. Fajnie wygląda tutaj swoją drogą. Ale głównie go tutaj użyłem. Nie chcę, żeby to się powtarzało tutaj. W przypadku tego. Teraz tak, od której w ogóle ja chciałem, żeby ten portal był strony. Mi się wydaje, że od tej lepiej się tutaj zrobi jakieś mu fajne wejście, nie? Więc dobra. Zbudujmy mu po prostu ściankę na razie z tyłu. Na razie zróbmy sobie tutaj samą ramę. Okej, skok do wody, trafiłem. Zróbmy mu właśnie samą ramę na razie tutaj. Nie, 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 nie chcę wchodzić do netheru.
Dobrze i zróbmy tak, żebym mógł się właśnie w jakieś wzorki z tego piaskowca pobawić tutaj. Okej. Tutaj zasłonięciem tego się potem zajmiemy. I dobra, daj mi tutaj ten rzeźbiony piaskowiec. I nie wiem, zróbmy coś takiego na rogach na przykład. Lecę ze spontana totalnie, więc tam wiecie, nie? Tutaj to tak ładnie karnimy. I teraz tak, możemy zrobić coś takiego na przykład. Tutaj coś na środku się przydało, tylko nie wiem, gdzie jest dokładnie środek i na ile on jest kratek. On jest na 3, 4, 5, czyli na dwie kratki, czyli bym wtedy musiał zrobić takie... Dobra, już wiem co. Okej, to jest raz, dwa, trzy, cztery. Kurde. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli na czwarty. Raz, dwa, trzy, cztery i cztery. Zgadza się, zgadza się. I dobudujmy sobie tutaj z tego. Taki fajny pseudowzorek powstanie sobie. Tutaj zaraz sobie zrobimy jeszcze też takie narożniki u góry z tego. I zobaczymy wtedy, jak to tutaj będzie wyglądało. Ale myślę, że nawet ciekawie może to wyglądać. Ile partikli. <laughs> Haha. Od portalu, no jednak mam wszystkie włączone, no co? Mam możliwości, to się nie będę ograniczał teraz. Kurde, tyle grałem bez animacji na Skyblocku i to jeszcze na Skyblocku, żeby w ogóle mógł to nagrywać. A teraz, kurde, w normalnym świecie, bez Optifine'a, też jeszcze z takimi partiklami, które mam przy sobie. Bo wam, po prostu piknę. Okej, trafię tak do wody? Nie. Ale prawie trafiłem. Ze mnie taki parkurzysta jest czasami. To nie jest do końca na środku. No tak, bo tak to trochę zwaliłem, ale wiem już, jak to poprawić. Wystarczy, że przedłużymy to O trzy bloczki, te na środku. Ja tutaj mam czas odcinka 21 minut, zaraz będziemy kończyć. Resztą się zajmę sam. Czyli pyk, pyk i pyk. One nam do netheru wpadną te niektóre. Ale to już trudno. I tak. Dobrze. Okej. Teraz będzie to... No, panie, teraz to wygląda lepiej, bo to jest jakoś w miarę równo. A jak to wygląda od tej strony, że od środka... Ej, no fajnie. Fakt, że to nie będzie całe widoczne, tak trochę nie przemyślałem, bo on będzie zaokrąglony, ten portal. Ale i tak myślę, że spoko. No kurde, są fajnie widoczne, bo to są no bloki takie, które kontrastują bardzo mocno z tą ciemną cegłą netheru. I wygląda to naprawdę fajnie. Wygląda to naprawdę spoko, muszę przyznać, nie? Też a propos live'ów, planujemy zrobić taką serię na live'y z WZ-em i z Ziem, z Minecrafta na PS-ie. Taką wspólną serię tylko i wyłącznie na live'y, bo oni tam chcieli na początku, że na odcinku, ale to byłoby bez sensu serię survivalową, nawet z kimś robić kolejną zaczęłam tego singla, ale taka seria survivalowa na live'a mogłaby być jak najbardziej spoko, słuchajcie. Ale dobra, myślę, że tutaj zakończę odcinek, resztą się zajmę sam, muszę to jeszcze poplanować, ale myślę, że zrobię po prostu tak, że zaokrąglę to, trochę bardziej zabuduję, trochę zrobię to fajnie wokół, że ten nether się tak jakby wylewa z tego portalu. No, jakoś to tutaj ogarnę. Ale ja tak naprawdę kończę ten odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał. Tyle ode mnie, trzymajcie się i cześć do następnych odcinków. Hej, hej!